Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem sobie dokarmiam pszenicę mocznikiem w dawce 11 kg na hektar i na 350 litrów wody. Troszeczkę się muszę śpieszyć, bo idzie chmura. Także chyba coś popada nawet. <coughs> Oby spokojnie popadało. Także na szybkości taki odcinek. No, także ładnie się pryska, jest bezpiecznie. Pod górką pszenica wygląda tak sobie. Tutaj na dołku jest ok. Tam dalej bliżej, gdzie jest bardziej płasko, jest naprawdę pszeniczka jest super. No, ale dobra, teraz sobie szybko poprzeczniak sobie szybko prysnę. No widzicie, tutaj tak sobie to pszeniczka wygląda. Zaraz wyjdę, wam pokażę. Jeszcze udało mi się kupić mocznik ten stary, bez tego inhibitora. Mam nadzieję, że tak to się wymawia. Trudno jest to wymówić, ale dobra, mniejsza o to. Pszeniczka tak sobie wygląda. No, nie jest za ciekawa, ale o właśnie, co tu mamy? Trzeba pryskać od grzyba. Dobra, ale to już innym zabiegiem popryskam. Także tak to sobie wygląda. Dobra, ja się śpieszę, bo widzicie, chmura tuż, tuż idzie. Tak Perkinsem na pole chyba szybko jeszcze nie jechałem nigdy. Jakby sobie deszczyk poszedł za pół godziny, byłoby super. Czyli byłoby perfekcyjnie. Także mocznik też by się chłonął. <laughs> Także super by było.
Panie, gdzie pan wyjeżdżasz? Ale to tak i tak jest moje pole, także spokojnie. Oho, chyba pada. Będzie ciekawie. Dobra. Śpieszymy się, bo naprawdę coś to wygląda tak na deszcz i chyba tam już pada. Dobra, tu mam jeszcze, dobra. Także co, taki krótki odcinek, tak jak mówiłem, że na szybkości nagrywany. Jeszcze raz powtórzę, poszło jakieś 11 chyba i pół kila na hektar i na 350 litrów wody mocznika tego zwykłego. Także tyle to by było w temacie. Także trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.